Cześć, witajcie w drugim odcinku na temat wyrównywania podłoża i przygotowywania podłoża pod malowanie podłogi w garażu. <clears throat> Tak jak widać, podłoga wcześniej została odkurzona, teraz jest gruntowana gruntem Ceresit ct17, metodą tradycyjną, czyli szczotką wcieramy w podłoże. Podłoga bardzo dość dobrze chłonie ten grunt, więc nie trzeba będzie długo czekać, aż grunt wyschnie i będziemy mogli przystąpić do wyrównywania posadzki. Tak jak wcześniej mówiłem, klejem do płytek. Jest to Geoflex żółty. Narzędzia, jakie będę używał do tego równania, jest to pióro paca fasadowa o wymiarze 65 cm. Ona jest dość sztywna, więc fajnie można nią poniwelować różne nierówności. Nie robimy tutaj spadków, tylko po prostu równamy to po to, żeby efekt jak gdyby finalny farby był lepszy niż tego betonu, który jest dotychczas tutaj zastały na tym garażu i dlatego to wszystko jest wyrównywane. Konsystencja kleju powinna być taka bardziej rozpływna, rzadszy klej, żeby on się Wam fajnie układał pod tym piórem, żebyście się nie musieli bardzo gimnastykować z naciąganiem tego kleju i niwelowaniem tych nierówności na powierzchni. Zaczynamy od ścian, od narożników, kuli takimi po łuku ruchami, fajnie się to niweluje. Nie ściągajcie, nie starajcie się ściągać tego na zero, zostawcie tego więcej kleju, tak żeby on po prostu poniwelowały się te wszystkie górki i dolinki, żeby to efekt końcowy był naprawdę fajny.
Dobrze mu idzie robota.
Także tak to wygląda. Zapraszam do oglądania filmu do końca, subskrypcji kanału. Oczywiście już niebawem pojawi się kolejny odcinek, co dalej należy zrobić, żeby pomalować podłogę w garażu. Trzymajcie się, hej!